Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Wiele razy Państwo spacerowaliście od rynku Kościuszki w kierunku Pałacu Branickich. I gdy kolejny raz będziecie tam przychodzić, wznieście wzrok do góry na siedemdziesiąty drugi metr, bo taką wysokość mają wieże kościoła farnego i związana z tym opowieść. Pod koniec dziewiętnastego wieku dotychczasowa parafia rzymskokatolicka w Białymstoku liczyła już dwanaście tysięcy parafian. I w niewielkim kościółku, który wówczas znajdował się w centrum Białegostoku, mieścił się tylko tysiąc. Pilna była potrzeba budowy nowego kościoła. Bardzo ciężko u władz carskich było wówczas taką zgodę uzyskać. Nawet powstał projekt na budowę nowego kościoła, ale to nie przeszło. Natomiast gdy udało się dostać zgodę od cara na rozbudowę istniejącego już kościoła, wykonanie właściwie niewielkiej przybudówki, okazało się, że taka zgoda się pojawiła. Ale ta przybudówka to ten dzisiejszy kościół farny. W roku tysiąc dziewięćsetnym takie prace rozpoczęto, a w roku tysiąc dziewięćset piątym prace zakończono. A dlaczego Państwu zaproponowałem, abyście popatrzyli tam na sam szczyt, na samą górę tego kościoła, na jego wieżę? Dlatego, że dawną tradycją było to, że budowniczowie właśnie najczęściej pod krzyżem, w takiej kulce, czy w kopułach, jeśli mamy do czynienia z cerkwiami, czy w jakimś innym miejscu dachu umieszczali listy do potomnych. Ja z wieloma takimi listami się spotkałem, ale po raz pierwszy w Białymstoku. Okazało się w czasie obecnie trwających prac remontowych, pierwszy raz w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, drugi raz w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, że znaleźliśmy dwa takie listy. Ten pierwszy odnaleziony mówił o budowniczych, którzy ten kościół budowali. Okazało się, że przede wszystkim warszawiacy to robili. Bo gdy poczytamy spis osób, które budowały, tam przy każdej jest napisane z Warszawy, z Warszawy, z Warszawy. Drugi list, ten nowszy, który odnaleźliśmy, to już historia o nas. To już historia o tym, jak parafianie podeszli do budowy tego kościoła. Na list trafiliśmy dokładnie czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas demontażu gałki i krzyża. Na prawej wieży została znaleziona butelka, a w niej list, który został napisany dokładnie szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czwartego roku, a więc sto dwadzieścia lat temu, w święto Przemienienia Pańskiego. W tym liście opisane zostały okoliczności budowy świątyni. List świadczy o wielkiej ufności w Bożą opatrzność wiernych parafii.
Autorzy listu piszą bowiem, że ta świątynia została wybudowana mimo wielkich trudności, jakie napotkano ze strony ówczesnych władz oraz przede wszystkim braku środków finansowych. Pragnienie posiadania nowej, własnej świątyni bardzo zmobilizowało parafian do wspólnej pracy i dzielenia się tym, czym mogli oni tej świątyni, tej budowie właściwie służyć. I znajdziemy tu zapis świadczący, potwierdzający, jak wówczas rzymskokatolickiej społeczności Białegostoku zależało na wybudowaniu tej świątyni, bo na dowód tej wielkiej ofiarności znajdujemy taki zapis, taki fragment w liście. Gdy po pierwszym przemówieniu ksiądz kanonik Szwarc schodził z kazalnicy, pewna staruszka, żebraczka, wetknęła mu do ręki węzełek z całym swoim majątkiem, jaki zebrała chodząc o kulach przez wiele, wiele lat. Tak przynajmniej go o tym poinformowała. Tam było wiele groszowych monet, które po przeliczeniu okazały się kwotą dokładnie dziesięciu rubli. Tak, to taki wdowi grosz i właściwie bardzo symboliczny, bo jeśli z informacji historycznych wiemy, że budowa całej świątyni kosztowała siedemnaście tysięcy rubli, to te dziesięć to taki mały wkład na jej rozpoczęcie, ale też pokazywała, jak bardzo zaangażowani w wybudowanie tej świątyni byli białostoczanie. Z reguły, patrząc na kościół farny, patrzymy na jego wejście, na jego zdobione wrota, patrzymy na to, jak jest zlokalizowany i położony. A ja dzisiaj jeszcze raz poproszę Państwa, popatrzcie tam na wieżę i tą kulkę pod krzyżem, w której ukryta była ta opowieść o żebraczce, która, można powiedzieć, tak symbolicznie rozpoczęła budowę tej białostockiej katedry.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.